Halo, halo, witam w kolejnym odcinku Horizon Forbidden West. Zaczynamy tutaj, gdzie skończyliśmy ostatnio, czyli kontynuujemy sobie taką poboczną eksplorację przed powrotem do tej eksploracji głównej. No i przed nami na pewno jest ognisko do odblokowania. To jest to miejsce, do którego chciałem podejść na początku tego odcinka. Teraz ruszymy w kierunku nowego miejsca.
You!
Uuu.
Let me take a look at you, stranger.
Cóż to za pani?
You shouldn't miss this chance to trade.
Czemu nie mogę z panią porozmawiać? Uuu.
Outlander, face me!
No, przecież patrzę na ciebie, halo. No, na pewno zagadamy z łowcą, co ty ma łowca do przehandlowania. Grotomiot porażający. Możemy go kupić. Jest też zamrażający łuk wojownika. Kupmy go sobie, to jest chyba nowy typ broni, mi się wydaje. Tak. I to jest chyba ostatni typ broni, którego jeszcze nie mieliśmy do tej pory. Na razie go sobie nie będę aktywował. Nie, na tego mi nie stać w ogóle. Wartowniczka Nora, taki mamy już.
You can make yourself
Chociaż czekajcie, możemy chyba coś sprzedać, nie? Z rzeczy pierdołowatych. Pradawna rzeźba. Okej, teraz tak, oznaczymy sobie do sprzedaży te rzeczy. Bo trochę ich tu jest. Wątpię, żeby to mi dało, czy pozwoliło na... Chociaż 1300, dobra. To może jednak nie. Broń. Nie, chciałbym kupić. Zamrażający łuk wojownika. Strzały zamrażające i trujące.
stand out with that.
Dobra, zweryfikujmy sobie tylko na szybko ekwipunek. Łuki wojownika. Ten ma obrażenia zamrażające. Okej. Czy w każdym razie albo porażający, albo taki. Mamy też ten grotomiot, który jest czymś nowym stricte dla nas, nie? Szybkostrzelny grotomiot stworzony przez mistrza broni Tenaktów. Okej, albo obrażenia elektryczne, albo... No dobra. Grotomioty to potężna broń, która wystrzeliwuje szybkie serie pocisków. No dobra, rozumiem. A z tobą nadal nie mogę porozmawiać, niestety.
Where do you think you're going, stranger?
Are you looking to buy?
Czemu nie mogę z panią porozmawiać, halo? Nie teraz. No dobra, to nie teraz, to nie teraz. Dobra, tutaj po drodze też jeszcze zauważyłem, jest obóz buntowników, to sobie do niego podjedziemy po prostu.
Should hit it with frost ammo.
Okej, kolcogrzbiet alfa. W ogóle wygląda jak to miejsce, do którego moglibyśmy wejść tam do góry. Nie wiem, czy tam w ogóle chcę wchodzić. Plus taki, że przy eksploracji Aloy nie ma żadnej staminy. Więc w teorii aż tak bardzo się nie męczymy. Tylko się okazuje, to nie takie proste to wejście będzie. Chyba nie bardzo możliwe na tym etapie gry niestety. Blady kwiat. Dobra, idźmy może dalej. Bo to na razie nie ma tutaj sensu się z nimi spróbować ścierać. Chociaż dobra, spróbuję tu wejść na szczyt. Do góry Aloy, no hop.
You don't see me.
Kurde. To było mało mądre. No bo to nie ma za bardzo jak... A, przepraszam. Da się tu wejść. Nieważne. Mam nadzieję, że warto. W tych skrzynkach czasami są jakieś rzeczy. Więc warto je sprawdzać, powiedzmy. Jeśli tak to można nazwać. Co my tu mamy? Długonogi. Myślę, że... A tam coś mamy? Nie. Myślę, że możemy użyć sobie naszego... Tak, tej szybowania. Tu przelecimy w kierunku tego obozu. W miarę po cichu. W miarę po cichu mam taką nadzieję. To tylko długonogi, tutaj nic nowego się nie znajdę. Oj, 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 dobra, z wami nie chcemy walczyć na pewno. Tego jestem bardziej niż pewny. Tam też są jakieś stworzenia. Ale na razie w kierunku na
I can grab this from my stash later.
obóz. Chciałem powiedzieć najemników, ale... Niszczyciel buntowników. Czego mogę...
That's a rebel outpost. I have to find whoever's in charge and take them out.
Czy ja go jestem w stanie zdominować? Chyba nie, co? Nieznana dominacja, więc niestety się nie uda. Żeby było zabawniej. Takie niszczyciele są tutaj dwa.
Hardwater ammo should do the trick.
Niestety. Niestety. Dobra, ale możemy użyć pułapki z czyści wodą, nie? Pułapka z czyści wodą. Czyści wodna, dobra. Możemy sobie je stworzyć. Nie. Nie tak. 30, dobra, tutaj aktywuj. Wytwórz. No to mi się nie podoba. Działko, ja sobie oznaczę. Wow. Nic nie widziałeś, nic nie widziałeś, halo. Bo to działko bardzo by mi ułatwiło. Bardzo by mi ułatwiło możliwość walki. No już, już, już. Nic nie widziałeś, kolego, no. No idź sobie, idź sobie.
Oh, to put the blade to Hekarro's neck.
Nic tu nie widziałeś, kolego. No dobra, idzie burza.
Ranger on the prowl. Armed for... Oh, I've got raiders on patrol.
A nie, to jest tylko jeden na szczęście.
Hail, soldier. I'll be better if you stop distracting me.
Co możemy zrobić, to tak. Jak on tu podejdzie.
O nie. Nie fajnie. Niedobrze.
Okay, better.
Nic mi nie powiesz. Bo czy ja mam to strzelanie z... O, dobra. I po nim. Cudownie. Nie w to chciałem strzelić, ale okej. Nice, dobra. Uff, dobra. Nie to chciałem zebrać sobie. No ale okej.
Grab this on the go.
Już powiedzmy jesteśmy bliżej niż dalej, jeśli chodzi o możliwość... O nie. Dobra. Zwarci, no bo co? To był pokaz snajperskiej precyzji.
For the rebellion!
To niezła rebelia.
Don't let her get away with this!
Czekajcie.
Shoot the Outlander!
Dobra.
Hurts, doesn't it? We've got to help!
Nice, dobra.
Fight me!
Tak chcę się tu poddać już, no dobra.
That must be the leader of this outpost. They seem to have
O, nie, nie było fajne.
Got it!
Ale tu ktoś jeszcze coś mi przeszkadza ewidentnie.
I wanted to hunt her down.
Pursue her!
No do góry, Aloy.
You and me.
O nie. To nikogo nie ma. Dobra, zrobimy to inaczej, skoro się nie da z tobą po dobroci, kolego.
Let's check this one for tags.
Dobra, mamy was. To już nie było takie fajne, jeśli chodzi o walkę. Ale to był mniejszy w ogóle jakiś taki posterunek, więc tu się też za dużo nie działo. Ja tu pozbieram trochę zapasów. To jeszcze nie koniec? Dobra. Gdzie jest ten? A, dobra, widzę cię, kolego. Dobra.
The coast is clear. Let's hope it stays that way.
Czy tak się udało? Udało się. Nice.
Pozbierajmy sobie też kwiatki i inne rzeczy tu po kolei. Paprycznik czerwony. Najważniejsze, że mamy to miejsce tu odblokowane. Ej, Aloy, no ja cię proszę. Zapasy. Niedostępne. Coś tu jeszcze musi być takiego, co nam uniemożliwia. To jest tylko do gotowania. A, bo to tak działa, dobra.
I'll put these in my pack.
Dobra. Czy to jeszcze tutaj do przeszukania, splądrowania? Nie. Ale przynajmniej mamy zapas jagódek. Dobra. I teraz tak. Tutaj nic nie ma, tutaj nic nie ma. Tu są tylko zioła lecznicze. Sprawdźmy sobie tu u góry. Aha, miałem go przeszukać, rację. Dlatego nie mogę.
Oh, these mystery tags. I should keep them safe for now.
Okej, teraz rozumiem, mogę zapisać, tak, dobra. Mogę zapisać, przeszukajmy sobie tu jeszcze resztę obozu. Szczególnie mnie ta góra tu interesuje. I co jest gra? Aha, to przeszukaliśmy tego przeciwnika. Mam jeszcze skrzynki, w których coś może być. Standardowo. Chociaż zwykle za dużo w nich nie ma. No ale jakby nie zaszkodzi. W tym nic tego się nie da zniszczyć, dobra. No i tyle. Mogę sobie wejść tu do góry. Do czego mnie gra tutaj sama w sumie namawia. Karmazynowy kwiat. To taki kwiatek jeszcze jest. Ja chętnie.
Make an interesting color for my armor.
Kolejne skrzynki, w których nic nie ma. I tutaj jest chyba ostatnia część tego obozu. Jakby tu były jakieś fajne fanty. Ale chyba nic z tego niestety. O, dobra. Beczka, beczka. No i to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o tą eksplorację tutaj wesołą. Ale łaskawie skoczysz do góry, to Aloy? Okej. Stąd w teorii możemy uderzyć już od razu w tą stronę. Coś jest tutaj, to mnie też ciekawi, to miejsce. Polećmy sobie tam. To jest stosunkowo niedaleko.
Could use acid against it.
Więc podlećmy sobie tam, a później do tego miasta, w sumie miasta areny, jak to nazwać. Także w tym kierunku. To jest po prostu ognisko. Bo w sumie tak wygląda. Czemu to Pekari wydaje dźwięki jak... A, okej. Tego na razie nie damy rady, bo jest blokada. No dobra. To w takim razie idziemy w kierunku... Co tu jest w ogóle? Tylko skrzyneczka. To idziemy w kierunku tam, no bo co innego nam zostało obecnie. Niż tylko tu ładnie podszybować. Ale ta gra jest ładna. Ale ta gra jest ładna. No dobra. Czy pozwolą mi tędy tu przejść?
Tenakth settlement. Almost looks like a spear stuck in the sand.
Bo w sumie, jakby nie patrzeć, to technicznie to jest chyba włócznia w piasku, znaczy w pustyni.
No room on me. I could send it to my stash.
Dzień dobry.
Not one more step. The Tenakth don't suffer outlanders in the clanlands.
Ale mają malowanie.
I was given right of passage by Marshal Fashav. I'm not here to fight.
They're like blood. This is the warrior who defeated Gruda, champion of the traitor Regalla.
Gruda.
Her life is not ours to take. You may enter, but mind our ways.
Okej.
You will be watched.
I'll keep that in mind.
Sprawdzimy, co nam powiedzą. To jest w ogóle chyba to miejsce, o którym Hekarow wspominał, do którego finalnie nie dotarliśmy. Paląca włócznia. Wygląda groźnie, jakby tu orkowie mieszkali. Okej. Takie rzeczy to ja zawsze chętnie. Zokach.
You wanted to speak to me?
The name's Zoka. Have you heard from up north? From Bleeding Mark?
I'm guessing that's a place.
One of the desert's villages. They send their yield of ash blood so the Bareka over there can mark the skin of our soldiers. But it's been a long time since the last supply run.
Okej.
Too long.
If you think something happened to them, can't you send someone to go check?
Were it up to me. But the capital's already dealing with machines, storms, and strict water rations. No one can be spared.
Okej.
My face paint will strike fear in your enemy.
A, to możemy sobie pomalować twarz, dobra. Szkoda, że nie widzimy Twarzy przez hełm. W ogóle Nora pragnąca śmierci. Oseramska odkrywczyni. Banuk. Banucka przywódczyni. Szamanka Banuków. Banucka pionierka. Szepcząca Utaru. Siłaczka Utaru. Uuu, fajne to. Kardżańska szlachcianka. Pomalowane usta. Herbowe barwy Kardża. Cień Kardża. Tyle mamy na razie. Dobra, dodamy sobie tą oseramską wytwórczyni, bo wygląda w sumie spoko. Krwawnik.
You mentioned the village up north sent some supplies to the capital. Ash blood?
It's a crimson stone that we grind into powder for our ink. Bleeding Mark has the largest supply. Our soldiers there gather and deliver it to us in exchange for their water rations.
Die for water.
Everyone in the clan depends on the wound in the sand for their water. Capital and outlying village alike.
Miej na imię Rana.
But the last delivery of ashblood was weeks ago. Our supply is running low. So must be their water.
No dobra, sprawdzimy to.
If I'm out that way, I can look in on the village, find out what's the delay.
You have my thanks. Head north to a ruin where the desert meets the mountains. That's Bleeding Mark. Ask for Kentok or Natika there. They'll know what's going on.
Okej. Ale ma szałową fryzurę. Dobra, potop. Tutaj nic więcej nie ma. Czy to jest tatuator? Dobra, to jest do wóz, jak zakładam. Wóz, jak tu zakładam jest, ale tutaj mamy coś, czekajcie. Jest stół do craftingu. Ja bym się chętnie z tym stołem do craftingu zaprzyjaźnił. Jest nasza skrytka.
Ah, the wandering outlaw.
Jest też łowczyni. Uuu, matko, ile ty masz tej rzeczy. Szatkujący łuk myśliwski. I to jest łuk myśliwski rzadki, okej. Łuk myśliwski dotknięty przez słońce. Zamrażający łuk wojownika. Zwarciowy łuk wojownika. Oblężnicza huk proca. Potykacz ze świetlnego drutu. Wyrzutnia lin z kotwicą. Uuu, dużo rzeczy, fajnych rzeczy. I dużo mocnych rzeczy. Okej. Dużo fajnych rzeczy, które bym chciał od ciebie kupić. To na pewno. Czy ja mogę coś tu sobie ulepszyć? Mogę ulepszyć ten łuk. Odrywanie elementów plus 10%. No i tyle. Ulepszenie ubioru. Oseramska odkrywczyni. Czy mi się to opłaca ulepszać do maksymalnego poziomu te rzeczy? Okej, ulepszono 3 ubiory. Jednak się opłaca, jak się okazuje.
Łowczyni oraz. Zakładam, że pewnie jakby korzystanie z tych jakby najsłabszych strojów to raczej nie ma za bardzo sensu w tej chwili. Ulepszenie toreb, o super. Oszczepy więcej, super. Czego to potrzebuję? Piesek preriowy, skóra królika. Ja chciałbym co? Zwykłe lekkie strzały? Nie. Pióro sępa, pióro sowy, 3 sztuki, kaczy obojczyk. Wytwarzanie pułapek, to mnie tak średnio interesuje. Czy jest coś z tego, co ja tu używam? Tego pewnie będę używał, więc sobie możemy to ulepszyć z automatu. Więcej tego nie ulepszę, bo chyba nie mam na to składników, co? 15%, plus 15% obrażenia przy trafieniu krytycznym. No dobra, to też spoko. Tego pewnie nie będę używał. Sobie muszę sobie ogarnąć, czy się opłaca aż tak bardzo iść w te wytworzenia i tak powiedzmy korzystanie z tych rzeczy, z których nie będę standardowo korzystał. Tu jest tak, co tu mamy? Farbiarka. Jest też szwacz. Moglibyśmy go sobie tu odwiedzić jeszcze, nim pójdziemy tu dalej. Ale są dwie te, to idźmy na razie może tędy. Bo to jest... Tak, mistrz areny po prostu. To my kucharza po prostu. No dobra, a tutaj jeszcze... Czy to jeszcze dalej, dalej jeszcze. Niby takie duże miasteczko, ale tak nie do końca tu u góry. Okej, tu jest gra.
Come on then.
Damy zielarkę. W sumie nic takiego specjalnego nie ma.
We'll come back anytime.
Ta zielarka, ale możemy się przejść tam w kierunku tych farbowanych ubrań i tak dalej, bo to mnie ciekawi w sumie. A, bo to na dole, a tutaj jest, okej, tu jest ten szwacz. Co pan ma na sprzedaż? Osaremska łamaczka strzał, żniwiarka utaru, podróżniczka kardża, dobra, siłaczka utaru, <clears throat> tenaktyjska harcowniczka. Czego nam tu potrzeba? Cyrkulatora solar ptaka i więcej tych. Okej.
Ta żniwiarka Utaru. To bardziej widzę, że to jest do stealth. To na pułapki. I to też sobie na pułapki, bo to też trapper. Tylko jakby są różne te, nie? Ale wygląda to bardzo spoko, dobra.
What I give for a cool breeze.
I only stock the finest. Come back and see.
A to mamy chyba panią, która miesza kolorki. Witamy. Mamy rzadki kolor, nie? Dajmy sobie może taki.
This is your opportunity to buy fine
No ale chyba nic innego z tego nie wymyślimy, nie? To jest fajne. Okej, użyto nowego barwnika. A to dziwne, że nam ta nie załapało do tej zbroi. Ale różowe. Bo oryginalny jest taki. Okej.
goods, Outlander.
A, bo to... A, to czekajcie sekundkę. Czy tam odblokowało też kolor tutaj? A nie, to po prostu nowy kolor, na który wydajemy Nie, to też trzeba było wydać barwnik.
It's a nice color.
No, tak średnio. Dobra, słuchajcie. Sobie tu poeksplorowaliśmy. Zaczniemy sobie kolejny odcinek na pewnie o 15, już ostatnio przed streamem, od spotkaniem z mistrzem areny. Także dziękuję za oglądanie i słyszymy się w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się, do usłyszenia, pa pa!